Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przyszedł czas na długo oczekiwany przepis na moim kanale, bo przygotuję tradycyjny japoński ramen z boczkiem, z kiełkami, z gotowanym jajkiem. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ramen w moim wykonaniu, to zapraszam Was na przepis. Ale to jeszcze nie wszystko, bo na kanale Doradca Smaku TV przygotowałem przepyszną, nawet bym powiedział najlepszą tajską zupę. Ostro kwaśną, Tom Yum z krewetkami i z kurczakiem. Tak więc zapraszam Was do oglądania tego filmu. Link na pewno znajdziecie w opisie. I co? Ja już się nie mogę doczekać, bo będziemy gotować najlepszą japońską zupę. Zapraszam! Przygotowanie naszego ramenu musimy zacząć od przygotowania wywaru, bo wywar zajmuje najwięcej czasu. No i oczywiście nasz shoyu ramen przygotujemy sobie z kości wieprzowych. Popatrzcie, one są bardzo fajne, bardzo mięsne, mają naprawdę bardzo dużo mięsa tutaj i to się liczy, bo mięso to jest smak, który przejdzie do naszego wywaru. Spójrzcie, widzicie to? O. Jeżeli macie na przykład kawałki ogona albo kawałki karkówki, to jak najbardziej możemy sobie użyć właśnie te kawałki mięsa do przygotowania naszego ramenu. I to wszystko wrzucamy do zimnej wody, czyli mamy tutaj gdzieś około pół kilograma kości wołowych. Do tego dodajemy jeden korpus z kurczaka, no i mięso, które będziemy jeść do naszego ramenu. W tym momencie i w moim wypadku jest to boczek, bo ja uwielbiam boczek, ale równie dobrze możemy sobie ugotować kawałeczek karkóweczki, który idealnie wkomponuje się do naszego wywaru. I teraz uwaga, co robimy? Musimy sobie tą wodę teraz zagotować. Japończycy opatentowali sposób gotowania najlepszego wywaru i nie wiem, czy widzieliście wcześniej, ale nagrałem film, jak zrobić polski domowy, taki zwykły rosół i film naprawdę cieszy się bardzo dużą popularnością na naszym YouTubie. Ma około pół miliona wyświetleń. I co ja tam zrobiłem? Zrobiłem tą samą rzecz, którą robią Japończycy od setek lat. Czyli zagotowałem mięso, wszystko jak się zagotowało, to odlałem tą wodę. I nie bójcie się tego robić, bo naprawdę Japończycy wiedzą, co robić z tymi wywarami i wiedzą, jak je doskonale przygotować. Dlatego teraz musimy poczekać, aż wywar cały nam się zagotuje i nie będziemy mieli szumowin. Dzięki temu nasz wywar będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo klarowny. Nie będziemy mieli tego posmaku krwi. Będziemy mieli tylko posmak delikatnego mięsa. I o to chodzi w ramenie i o to też chodzi w naszym rosole. Tak więc to Musi nam się teraz tylko zagotować. Kiedy nasz wywar się gotuje, w tym momencie przygotujemy sobie bazę, bo to baza odpowiada za cały smak naszego ramenu. Tak naprawdę ramen składa się z bazy, z wywaru i z dodatków. I to wszystko musi ładnie współgrać. Ja dzisiaj Wam pokażę, jak przygotować taką delikatną, najbardziej klasyczną bazę. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście imbir. Wrzucamy sobie to wszystko do małego garnuszka i musimy sobie to po prostu tylko zagotować. Do tego dodajemy czosnek, tak? I kilka składników. To jest japoński sos sojowy. Ha, widzicie? Jest on ciemniejszy od takiego zwykłego, standardowego, ale naprawdę przyda nam się później na przykład do marynowania mięsa. Do tego dodajemy też mirin. Te wszystkie składniki, może ktoś się zapyta, gdzie je może dostać. Najlepiej zobaczyć w hipermarketach, bo w hipermarketach są półki, gdzie możecie dostać azjatyckie jedzenie, azjatyckie produkty, więc nie widzę problemu z dostępnością tych produktów. Do tego dodajemy sakę. Tak. A jeżeli lubicie eksperymentować, jeżeli lubicie japońską kuchnię, to na pewno te rzeczy Wam się po prostu nie zepsują. I to wszystko wkładamy na ogień. Musimy to tylko zagotować. Zrobiłem kilka rzeczy poza kamerą. Co się tutaj działo? Już Wam wszystko wytłumaczę. Odcedziłem wodę od kości. Tak? I tutaj jest ta woda. To nie jest cenna woda. To jest brzydka woda. Tej wody tutaj nie chcemy. To jest smak tylko krwi, a my chcemy delikatny, naprawdę delikatny i bardzo klarowny wywar. Dlatego też będziemy gotować jeszcze raz nasz wywar. Tak więc wszystkie kości zostały umyte. My nie chcemy żadnych szumowin. Te wszystkie brzydkie, złe rzeczy zostały w tej pierwszej wodzie. Dlatego robimy ten wywar w ten oto właśnie sposób. Wypłukane zostały te kości i to mięso. I to wszystko wkładamy teraz do, uwaga, zimnej wody i będziemy musieli jeszcze raz zagotować. I gotujemy tak samo jak klasyczny rosół, czyli dodajemy wszystko, poczekamy, aż się to zagotuje, zmniejszamy wtedy intensywność gotowania naszego wywaru. On ma tylko tak delikatnie bulgać i gotujemy go przez, uwaga, 3 godziny. A to nam jest niepotrzebne. Tu jest sam tylko tłuszcz, same szumowiny i wszystko co złe. Tak więc to odstawiamy, możemy to wylać. Dziękuję, do widzenia. A teraz przejdziemy do tego, popatrzcie, to już mamy zagotowane. To jest nasza baza. Do naszej bazy jeszcze musimy dodać sobie glony kombu.
Dodajemy kilka takich glonów kombu, tylko też uwaga, to jest bardzo ważna rzecz. Glonów kombu nigdy, ale to nigdy nie gotujemy. One mogą się tylko maczać w temperaturze 70 stopni. 70 stopni to jest maks dla glonów kombu. No i oczywiście też nie za długo trzymamy je w tej wodzie. Wydaje mi się, że przez 15 minut, nie więcej niż to. Nie chcemy, żeby nasz wywar po prostu był gorzki. Glony kombu to jest naturalny wzmacniacz smaku, tak więc to możemy teraz wyłączyć, nie będziemy tego gotować. Odstawiamy i po 15 minutach przecedzamy glony kombu. I nasza baza jest gotowa. Co teraz musimy dodać do naszego wywaru, żeby był smaczny i żeby był klarowny i żeby smakował jak prawdziwy japoński ramen? Dodajemy oczywiście czosnek, dodajemy też imbir, no i warzywa. W zależności od tego, jaki mamy ramen przygotowany, to takie warzywa dodajemy. Zbyt dużo warzyw tak naprawdę nie idzie do ramenu, więc dodajemy cebulę i w moim przypadku pora. Tylko pamiętajcie, że zanim dodacie pora, por musi być dokładnie wymyty. Spokojnie, ta woda tutaj zadziała, za chwilę zacznie bulgać i opadną te takie liście, które wystają. Dodajemy też grzyby shiitake. I mogą być to surowe grzyby, czyli takie świeże, takie jak ja dodaję, albo możemy też dodać suszone. Podobno grzyby z shiitake to jest najmocniejszy na świecie istniejący afrodyzjak. To się przekonamy jeszcze dzisiaj o tym. Zobaczymy, co będzie. Wszystko mamy nastawione. Teraz pozostaje nam tylko czekać i pilnować tego wywaru. Po 3 godzinach mój ramen nareszcie jest gotowy. I zobaczcie, co tutaj się wydarzyło przez te 3 godziny. Oczywiście boczek wygląda przepięknie. Ja mam nawet w domu ksywę boczek. Magda na mnie mówi boczek, bo za każdym razem, kiedy mam możliwość i okazję, to boczek jem, zamawiam i gotuję. Spójrzcie na to. Przepiękny boczek. Tak to wygląda. I co możemy z tym ramenem zrobić? Możemy go przecedzić, ale według mnie nie ma takiej potrzeby. Tak naprawdę spójrzcie, on jest delikatny, klarowny, on taki właśnie powinien być. Czasami w niektórych miejscach w Japonii możecie dostać nawet kawałki kości, które są wydostane z bulionu po prostu. Moja ciocia też tak robiła, dawała kości, na których gotowała krupnik i zawsze wujek obgryzał sobie, tak więc nie widzę w tym nic złego. Dobrze, spójrzmy. Tak wygląda boczek, a jeszcze musimy doprawić nasz wywar. Nasz wywar doprawiamy oczywiście solą i pieprzem. Tak naprawdę nie ma tutaj bardzo dużo przypraw w takim ramenie, no ale za to są sosy, bo w Azji sosy to podstawa. Dobrze, dajemy 2 łyżeczki soli. Na taki duży garnek to powinno nam wystarczyć. I bardzo dużo czarnego pieprzu.
Jeżeli nie lubicie pikantnego, znaczy to nie jest pikantne. Pieprz ma taki fajny smak i idealnie pasuje do różnego rodzaju wywarów. Dobrze, to już mamy gotowe. Boczek wygląda jak wygląda. Dlaczego? Bo gotował się w wodzie. My musimy nadać mu smak. Więc spójrzcie, na początek nadamy mu kształt, czyli weźmiemy, ukroimy sobie paseczek. Widzicie, jaki on jest? On jest jak żelatynka. On się rozpada już w miejscu. Taki właśnie powinien być ten boczek. Wygląda przepięknie. I teraz nadamy mu kolor. Tak? Czyli bierzemy ten wywar, tą naszą bazę, którą tutaj mamy, i ona idealnie nadaje się jako marynata do różnego rodzaju mięs, no i do jajka też, ale o tym za chwilę. Spójrzcie. Co robimy? Bierzemy nasze mięso, polewamy je delikatnie naszą bazą i ona już nabiera koloru. Teraz tylko nagrzewamy naszą patelnię na maksa. Wygląda przepięknie. Mirin jest bardzo słodki, dlatego to wszystko się skarmelizuje tutaj na naszej patelni. Popatrzcie, wrzucamy nasz boczek i smażymy 3-4 minuty z każdej strony. Mój boczek jest gotowy i wygląda wspaniale. Ja po prostu jestem z niego dumny. Uwielbiam boczek i muszę wam powiedzieć, że to jest niesamowity przepis na boczek. Nawet bez tego ramenu bym to zjadł od razu już. Dobrze, ale skoro ma wylądować w ramenie nasz przepiękny boczek, który został podsmażony, to jeszcze musimy przygotować kilka dodatków. Jakie dodatki będą potrzebne nam do naszego ramenu? Oczywiście dymka, zielona cebulka. Spójrzcie, ona zawsze gdzieś tam pływa. Każdy ramen oczywiście jest inny. Jeden idzie z grzybami, drugi jest podawany z rybami, z kulkami rybnymi. Ja dzisiaj idę bardziej tradycyjnie i podam go z grzybkami, bo lubię, tak? Od Ramen Mastera zależy to, co trafi do środka. Co jeszcze my tutaj zrobimy? Damy. Mamy grzybki, kiełki soi, tak? Co jeszcze? Pok choi. Też można dodać zwykłej kapusty, nawet pekińskiej, ale jeżeli macie pok choi, ona bardzo ładnie prezentuje się w zupie, poza tym jest bardzo chrupiąca i te wszystkie dodatki też powinny być chrupiące. Ja nie lubię takich rozgotowanych warzyw, dlatego zalejemy to wszystko wrzątkiem i sami zobaczycie, jak przepięknie będzie to wyglądać. Muszę położyć z boku ten boczek, bo już nie mogę na niego patrzeć, tak mi ślinka cieknie.
Więc teraz przejdźmy do wykładania naszego ramenu. Ach, jeszcze nie powiedziałem o jajku. Jajko ugotowane jest na pół twardo. Ja gotuję jajko zawsze od zimnej wody. Pamiętajcie, żeby jajko było oczywiście wcześniej w temperaturze pokojowej. Gotuję je od zimnej wody przez 6 minut, ani minuty dłużej. I później wyciągam to jajko, wrzucam do lodowatej wody, aż ostygnie. Dzięki temu nic mi tutaj nie popęka. Potem zalewam to moje jajko oczywiście bazą i marynuję je tak samo, jak zamarynowałem przepyszny boczek. W tym momencie przejdźmy, bo wszystko jest już gotowe. Aha, kolejny składnik to jest oczywiście nudle. Nudle możecie zrobić. Może kiedyś zrobię, pokażę Wam fajny przepis na nudle. Ja jadałem w kilku restauracjach ramen. W niektórych robili swój własny makaron i powiem Wam szczerze, że jest jedna przepyszna restauracja, gdzie robią swoje nudle i to jest mistrzostwo świata. Ale ja też polecam Wam świeży makaron, który możecie kupić w sklepach azjatyckich. Jest on w lodówce i jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Do tego naszego makaronu wlewamy tak półtora chochli naszej bazy. Pamiętajcie, baza jest słona, troszeczkę słodka, ale naprawdę jest bardzo fajna. O. Ułóżmy teraz makaron. Tak, w tej naszej misce, bardziej do góry, ładnie, żeby zrobić miejsce tym innym składnikom i dodatkom tak naprawdę. Dobrze, pok choi. Niech idzie sobie tutaj z boku. I teraz układamy sobie wszystko tak, jak chcemy. Najlepiej tym grubszym do dołu, bo wszystko będzie zalane tym przepysznym wywarem, który zrobiłem. Tak. Dobrze, tutaj damy kilka kiełków soi. Tak. Do tego kilka grzybów. Tak. Zielona cebulka. I zróbmy miejsce, uwaga, uwaga, bo tutaj właśnie w tym momencie ląduje nasz mistrz ceremonii, pan Boczek. Wygląda to niesamowicie. I spójrzcie na to, tu będzie przebitka na to jajko, bo jajko musi być idealnie ugotowane. Uch! Tak! To jest idealnie, perfekcyjnie ugotowane jajko, które powinno trafić do naszego ramenu. Kładziemy jedno tu, jedno tu, nigdy za wiele. Teraz tylko zamieszajmy ramen.
Bo ta zupa, o, spójrzcie, wywar jest czyściutki, jest klarowny, jest dość tłusty, ale taki powinien być. No, nie oczekujmy, że to będzie fit zupa, jeżeli jest zrobiona z boczku. Do tego jeszcze możemy wyłowić kilka świeżych grzybów shiitake, które tutaj pływają, bo one oddały cały smak. Popatrzcie, do tego wywaru. No, ciężko złapać takiego grzybka, ale niech on sobie siedzi tutaj. Na samym końcu jeszcze trochę zielonej cebulki, dymki, bo każdy to lubi. Tak. I tak przygotowane danie możemy jeszcze posypać delikatnie chili. Wiem, że nie każdy lubi, ale ja uwielbiam. Lekko zaostrzony boczek w takiej słodkiej marynacie, nie ma nic lepszego. Dziękuję Wam bardzo. Ja Wam przygotowałem przepyszny ramen specjalnie dla Was, a ponadto zrobiłem jeszcze kolejny film, w którym pokazuję, jak przygotować najlepszą tajską zupę Tom Yum z krewetkami i z kurczakiem. Dziękuję Wam bardzo, życzę smacznego i jedzcie, róbcie takie przepyszne azjatyckie zupy. Do zobaczenia.